Szczęść Boże, witam. Czwarta niedziela zwykła w roku A i pierwsze czytanie jest z proroka Sofoniasza, jeden z tak zwanych proroków mniejszych. Cała księga Sofoniasza to jest trzy strony, więc każdy może przeczytać całą księgę Sofoniasza. Ale fragment, który usłyszymy w najbliższą niedzielę, brzmi tak. Szukajcie Pana wszyscy pokorni ziemi, którzy pełnicie Jego nakazy. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory. Może się ukryjecie w dzień gniewu Pańskiego. I zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości ani mówić kłamstwa. I nie znajdzie się w ich ustach zwodniczy język, gdy paść się będą i wylegiwać, a nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył. Od razu przeczytam też psalm, a potem Ewangelię, bo wszystkie te czytania są powiązane ze sobą. Psalm 146. Refren. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Także jak widzicie, w Starym Testamencie już, w Księdze Psalmów, u proroka Sofoniasza mamy naukę, którą potem przypomina Pan Jezus w czasie kazania na górze, bo Ewangelia będzie z kazania na górze. Kazanie na górze zaczyna się od 8 błogosławieństw. Błogosławieństw, które na pierwszy rzut oka się nam wydają przekleństwami. Wcale nie widzimy tego jako błogosławieństwa. No ale posłuchajmy. Jezus, widząc tłumy, wszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Bardzo trudna nauka. Dlaczego? Bo my pragnęlibyśmy, żeby w naszym życiu było dokładnie odwrotnie niż w taki sposób, jak to Pan Jezus nam tu przedstawia. No, my nie chcemy być prześladowani. My nie chcemy być... No, posłuchajmy zresztą po kolei. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Pan Jezus nam obiecuje coś, co jest w przyszłości, co jest trochę abstrakcyjne. Czym jest to Królestwo Niebieskie? Ubodzy w duchu. Co to znaczy ubodzy w duchu? No pokorni. Ludzie, którzy są pokorni, a pokora jest przeciwieństwem pychy. Tymczasem pycha siedzi w każdym z nas. No, pycha jest częścią naszej natury odziedziczonej po prarodzicach, którzy zgrzeszyli właśnie pychą, którzy chcieli być tacy jak Bóg. Tak ich skusił szatan właśnie w ten sposób. Powiedział, sami będziecie wiedzieli, co jest dobrem, a co złem. Będziecie jak bogowie, jeżeli zjecie owoc z drzewa wiadomości złego i dobrego. Bo to nie grzechem nie było to, że oni zjedli jakiś owoc. To jest symboliczne przedstawienie tego, co się stało. Ale prawdziwy grzech naszych rodziców polegał na tym, że oni chcieli sami być jak bogowie. Chcieli sami właśnie decydować, inaczej powiem, chcieli sami ustalać swoje własne moralne normy. Etyk. Jest taki zawód, który się nazywa etyk. Są tacy znani etycy w Polsce, w Ameryce też takich nie brakuje, którzy wymyślają właśnie różne rzeczy, które są etyczne, a które nie są etyczne. Ostatnio okazuje się, że etyczne jest na przykład zabicie dziecka nienarodzonego, a nieetyczne jest mówienie, że życie ludzkie jest największym dobrem, jakie tutaj na ziemi możemy mieć. Że zakazanie kobiecie zabicia dziecka własnego jest rzeczą nieetyczną według niektórych etyków. To wszystko jest postawione na głowie, ale wszystko to wynika z pychy, bo czym jest pycha? Pycha jest grzechem, który stawia człowieka na pierwszym miejscu. Ja jestem najważniejszy, nie Bóg. I do tego się to właśnie sprowadza, bo pokora jest uznaniem, że to właśnie Bóg jest najważniejszy w moim życiu. Ważniejszy niż ja, ważniejszy niż moja rodzina, ważniejszy niż wszyscy. No, Bóg jest najważniejszy. I jeżeli postawię Boga na pierwszym miejscu, to z tego wynikają zdrowe relacje. Wtedy ta rodzina oczywiście, że jest ważna, bo rodzina jest odbiciem Boga na ziemi, ilustracją Trójcy Świętej. Najlepszą ilustracją, jaką znamy, jaką sobie możemy wyobrazić, jest rodzina, więc jeżeli tego Boga mamy na pierwszym miejscu, jeżeli ten Bóg jest dla nas najważniejszy, to z tego automatycznie wynika to, że rodzina jest dla nas bardzo ważna. Natomiast jeżeli zrobimy sobie z rodziny bożka, to wtedy się okazuje, że to jest oparte na bardzo grząskim gruncie, ponieważ bardzo często w takiej sytuacji nagle się okazuje, że ważniejsza dla nas jest inna rodzina. Z młodszą mamusią, z mamusią w wieku naszych córek na przykład. I wtedy z tamtej rodziny sobie robimy bożka. Czy nasza sąsiadka i rodzina sąsiadki dla nas nagle staje się najważniejsza. No po prostu jeżeli nie mamy tych relacji, tej pokory w sobie, jeżeli nie pozbędziemy się tej pychy, to wszystkie te relacje zaczynają się walić. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem będą pocieszeni. No my też nie chcemy się smucić, no chcemy, żeby ta radość w nas panowała. Ale o jaki tu smutek chodzi? Którzy są ci błogosławieni, którzy się smucą? Myślę, że tu chodzi o takich, którzy są zatroskani rzeczywistością, która wokół nas się dzieje, którzy się smucą tym, że jest tak dużo złego, zła, grzechu, że właśnie wszystko jest postawione na głowie, że ten świat zmierza w złym kierunku. Smutek, że świat nie postępuje według instrukcji obsługi, którą nam Pan Bóg zostawił. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Jest tak wiele ludzi na świecie, o których nigdy nie słyszeliśmy, którzy nie mają swojego Facebooka, którzy nie mają swojego kanału na YouTube. Choćby zakonnice w zakonach kontemplacyjnych, ale nie tylko. Tylu dobrych ludzi, tyle babć, które się modlą za swoje dzieci i nie tylko, za ojczyznę, za nas wszystkich, które nie afiszują się, nie reklamują się z tym, kim są. I dopiero kiedyś się przekonamy, jak wiele zawdzięczamy tym cichym osobom. Jasne, że czasem są potrzebni ludzie, którzy głośno pewne rzeczy powiedzą. Są potrzebni prorocy, są potrzebni nauczyciele, ale my o nich wiemy, my ich znamy, my ich spotykamy na co dzień. Natomiast o tych cichych zapominamy i oni też są błogosławieni, oni też są szczęśliwi, oni też są kochani przez Pana Boga i my wszyscy im zawdzięczamy bardzo wiele.
Bardzo jest fajną, pożyteczną rzeczą poprosić siostry zakonne, braci zakonnych o modlitwy w naszej intencji, odwiedzić jakiś zakon. Często dobrze by było je wspomóc też materialnie w jakiś sposób i zobaczyć, jak wiele łask mogą nam wymodlić te ciche siostry, o których tak często zapominamy. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Znowu wokół nas jest tak wiele niesprawiedliwości, tak wiele, tak wiele zła, które wynika z niedoskonałości naszego ludzkiego systemu prawnego. Widzimy, jak wiele osób jest w stanie, czy to przy pomocy swoich wpływów, czy przy pomocy pieniędzy, uciec przed wymiarem sprawiedliwości. Równocześnie ci, którzy nic złego w zasadzie nie zrobili, często kończą w więzieniu, dlatego że nie stać ich na dobrego adwokata albo nie prezentują się nawet tak dobrze, tak ładnie. Jest rzeczą udowodnioną, że osoby młode, piękne, które się potrafią dobrze wypowiedzieć, ładnie zachować w sądzie, otrzymują niższe wyroki od takich, które są brzydkie, które należą do mniejszości narodowych, które się nie spodobają sędziemu czy ławie przysięgłej. Ale nie martwmy się, bo można oszukać wymiar sprawiedliwości, można przekonać sędziego do siebie swoim urokiem osobistym. Natomiast takie rzeczy nie działają zupełnie na Pana Boga. Sprawiedliwość Boża jest ponadto. Sprawiedliwość Boża jest zupełnie inna i patrzy w nasze serca, nie patrzy na nasze konta bankowe, na to, czy adwokata mamy wygadanego i potrafi dotrzeć do źródła prawdy i sprawiedliwie nas ocenić. Dlatego ci, którzy pragną sprawiedliwości, będą nasyceni. I potem błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Miłosierdzie Boże, jak trudno jest być czasami miłosiernym. Czasem w modlitwie Ojcze Nasz mówimy i wybacz nam nasze grzechy, jako i my wybaczamy naszym winowajcom. Co Pan Jezus potem komentuje w tym samym kazaniu na górze, że jeżeli my nie wybaczymy innym, to i Bóg nam nie wybaczy. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. To znaczy, że mamy miłosiernie z miłością spoglądać na każdą osobę. Mamy im wybaczać te niedoskonałości. Bóg ich oceni sprawiedliwie. To nie jest kwestia, że my im darujemy coś. To tylko Nie my mamy ich osądzać. Jest bardzo wyraźne rozgraniczenie, co nam wolno robić, jak nam wolno sądzić innych ludzi, a czego nie wolno robić w Piśmie Świętym. Wolno nam oceniać czyny, nie wolno nam oceniać serce. Jest to bardzo proste rozgraniczenie. I bardzo by było fajnie, jakbyśmy się do tego stosowali, jakbyśmy nie podchodzili tak personalnie do wielu rzeczy, bo my bardzo często atakujemy personalnie osoby. Mówimy, ty jesteś taki, siaki, inny. Nie ma nic złego w tym, żeby kogoś pouczyć, że to, co robi, jest grzeszne. Jest to wręcz nasz obowiązek jako chrześcijanina. Powinniśmy każdej osobie, która postępuje źle, powiedzieć, że to, co robi, jest złe, że tak nie powinna postępować. Ale nie powinniśmy jej mówić, że ona jest zła, że ona będzie potępiona, że ona powinna coś tam zrobić. Nie sprowadzajmy tego do personalnych ataków. Wytłumaczmy, dlaczego to, co robi, jest złe, natomiast my nie wiemy, co takiej osobie siedzi w sercu, dlaczego tak postępuje, czy może postępować inaczej, jak ona to widzi, jakie ma sumienie, jak ma sumienie swoje ukształtowane, jak się wychowała, jaką ma wiedzę. No takich rzeczy nie wiemy, to tylko Bóg jest w stanie ocenić. Dlatego bądźmy miłosierni, dlatego zawsze dopuśćmy do siebie myśl, że ta osoba mogła nie wiedzieć, że nie robi tego złośliwie, że robi to w dobrej wierze, albo po prostu wynika to z jej wychowania, z tego, jakich miała rodziców, że Bóg może łagodniej tą osobę ocenić niż nas, którzy otrzymaliśmy lepsze wykształcenie, mieliśmy lepszych rodziców, mamy większą wiedzę, większe zrozumienie tego, co nas uczy, czego nas uczy Pan Jezus. Dlatego bądźmy miłosierni. No tu jest bardzo jednoznacznie Biblia nas uczy. My mamy być miłosierni, jeżeli chcemy, by Bóg nam wybaczył nasze grzechy. A prawda jest taka, że każdy z nas zasłużył na potępienie. Więc jeżeli nie chcemy tego potępienia, jeżeli chcemy się spędzić wieczność w niebie, okażmy miłosierdzie też innym ludziom. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czyste serce, czystość w naszym życiu. Czyste, wszystko co jest czyste, jest piękne. Nasz świat dzisiejszy jest tak zbrukany grzechem i tu nie tylko chodzi o Grzechy nieczystości w sensie seksualnej nieczystości, aczkolwiek jest to olbrzymi problem dzisiaj. Przy tak łatwym dostępie do pornografii w internecie, tak wiele ludzi ma przez to problemy, tak wiele tragedii rodzinnych jest, tak wiele małżeństw się rozpada i tak wiele małżeństw wegetuje nie bez jakiejś głębokiej wewnętrznej miłości właśnie przez problem z pornografią, problem z nieczystością. Ale to jest nie tylko głęboka pornografia, to jest też flirtowanie w internecie, to jest też takie ocieranie się o granice zdrady bez zdradzania. Nawet głupie oglądanie telewizji czy czytanie książek, które pokazują życie, którego nie powinniśmy hołubić, nie powinniśmy podziwiać, nie powinniśmy się fascynować takim życiem. Seriale, no ja nie oglądam seriali telewizyjnych, także tutaj mogę coś skłamać, bo szczegółów nie znam, ale z tego co wiem i z tego co czasem mi wpadnie przeglądając internet jakaś informacja, co się stało w kolejnym serialu, to tam po prostu każdy z każdą i każda z każdym albo byli, albo są, albo będą ze sobą. No generalnie rzecz biorąc, to jest jeden wielki Ciechocinek i czerwona łuna nad miastem, więc bądźmy inni. Mimo że takie nasze czasy są zbrukane, to my się nie dotykajmy tego brudu. Po prostu można być innym, można być czystym, można być, bo wtedy, jeżeli będziemy czystego serca, będziemy oglądać Boga. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. No też właśnie jak się patrzy na dzisiejszą rzeczywistość, na politykę, nie da się żyć w oderwaniu od polityki, ponieważ politycy rządzą naszym życiem, ponieważ ta polityka jest wszechobecna. Ale błogosławieni, którzy wprowadzają pokój. Dlaczego tak wszyscy ze sobą walczą dookoła? Dlaczego wszyscy tak sobie dokuczają? I dlaczego wszyscy tak bardzo chcą zniszczyć przeciwnika? Naprawdę to nie jest potrzebne. Naprawdę, nawet jeżeli mamy inne poglądy polityczne, nawet jeżeli inaczej spostrzegamy pewne rzeczy, wydaje mi się, że naprawdę można to zrobić inaczej. Zwłaszcza, że przynajmniej w polskiej rzeczywistości większość tych ludzi walczących ze sobą uważa się za chrześcijan, czyli za synów Bożych. Ale błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Nie ci, którzy walczą cały czas ze sobą. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
I dalsze, kolejne, które jest podobne. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. No właśnie, jeżeli dziś się przyznamy do naszej wiary, jeżeli dziś staramy się żyć według przykazań Bożych, jeżeli dziś na przykład komuś staramy się wytłumaczyć, że aborcja w każdej sytuacji jest grzechem, zawsze jest rzeczą złą, że antykoncepcja jest rzeczą niemoralną, że nie poprzez rozdawanie środków antykoncepcyjnych zmniejszymy problem ciąż nastolatków, nastoletnich dziewcząt. No, jeżeli cokolwiek mówimy dzisiaj zgodnego z nauką Biblii, z nauką Pana Jezusa, to spotykamy się z prześladowaniami, z białym męczeństwem, które jest często gorsze od męczeństwa rzeczywistego, bo czasami wydaje mi się, że łatwiej jest oddać życie za wiarę, niż żyć według tej wiary. Mam jednego z takich przyjaciół na forum, młodego chłopaka, który odważnie broni swoich poglądów i broni swojej wiary w szkole i do tego stopnia, że jedna z nauczycielek zagroziła mu, że go poda do sądu za brak tolerancji dla kogo? Za brak tolerancji dla kobiet, które chcą zabijać nienarodzone dzieci na przykład. No. Naprawdę, wiecie, ja już jestem stary i broda mi posiwiała i mnie jest naprawdę wszystko jedno. Mnie to już szczyka, co ludzie sobie o mnie pomyślą. Ja jestem pewny swoich poglądów, ja się nie wstydzę ich głosić, nie boję się ich głosić, nie wstydzę się chodzić z tym krzyżem, mimo że wiem, że on wiele osób bardzo irytuje i denerwuje. Ale to jest łatwo zrobić w moim wieku, a przynajmniej dużo łatwiej niż wtedy, kiedy się jest nastolatkiem, gdy się jest młodą osobą. Więc pamiętajmy też w naszych modlitwach, żeby Bóg dał siłę i łaski wszystkim tym młodym, mądrym chłopakom i dziewczynom, którzy się nie wstydzą wiary i potrafią żyć według tej wiary. Błogosławieni są, bo wielką nagrodę w niebie otrzymają, ale żeby wytrwać, żeby otrzymać tą nagrodę w niebie, to oni muszą przejść przez piekło na ziemi do pewnego stopnia. Muszą często przejść przez to, że są tutaj rzeczywiście prześladowani. No, potrzebują naszego wsparcia. Tu trzeba jeszcze wspomnieć, że te błogosławieństwa są jakimś pozytywnym odpowiednikiem 7 grzechów głównych, które grzechy główne to nie są w zasadzie grzechy jako takie, tylko to są jakieś stany naszej duszy, stany umysłu, które prowadzą do grzechu. Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, gniew, lenistwo, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu.
To siedzi w każdym z nas. W każdym z nas jest pycha jakaś, bo pycha to nie jest tylko pyszałek taki, który chodzi z zadartym nosem do góry i wszystkich roztrąca na lewo i prawo. I pycha może mieć bardzo różne formy, bardzo zakamuflowane, bardzo ukryte. Osoby, które uchodzą za bardzo pobożne, mogą to robić z pychy. Można grzeszyć pychą, robiąc dobre rzeczy. Pamiętacie, jak Pan Jezus potępiał faryzeuszy wrzucających do skarbony świątynnej pieniądze? No oni robili dobre uczynki, ale przemawiała przez nich pycha. Robili to, żeby się pokazać, robili to dla zaspokojenia własnej pychy, bo my czasami możemy coś z pychy robić dla zaspokojenia własnych wewnętrznych potrzeb. Nawet jak nikt tego z zewnątrz nie widzi. Ta pycha nie musi się uwidaczniać na zewnątrz. Ona może być naszą wewnętrzną sprawą, ciągle to może być grzech pychy. No nie będę tu o wszystkich tych grzechach głównych mówił, ale warto sobie uświadomić, że one wszystkie w nas siedzą. One wszystkie we mnie siedzą, przynajmniej, nie wiem, nie chcę tam was oceniać, może wy jesteście inni, ale jakaś forma chciwości, gniewu, no z tym mam duży problem. Lenistwo, no nawet nie wiecie, ile mnie kosztowało, żeby się przekonać, żeby nagrać to, bo już mamy nagrany cały trzyletni cykl nagrań, a okazało się, że do czwartej niedzieli zwykłej nie mogłem znaleźć nagrania. No trzeba wziąć i nagrać, czy mi się chciało? No nie chciało mi się, bo jestem leniwy. Pokonałem to lenistwo bardzo dobrze, no i chwała mi za to, ale to nie znaczy, że zawsze mi się udaje pokonać lenistwo. Czasami rzeczywiście są rzeczy, które zrobić powinienem, czasami. Cały czas są rzeczy, które powinienem zrobić i których nie robię, bo mi się po prostu nie chce. Pycha, chciwość, gniew, lenistwo, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. No, na temat każdego z tych grzechów mógłbym tutaj co opowiadać, no bo po prostu wszystko to w jakiś sposób w nas siedzi i powinniśmy walczyć z tym, bo choć to nie są konkretne grzechy, żaden z tych grzechów głównych, to są to predyspozycje naszej duszy, które powodują to, że te grzechy popełniamy. Więc jeżeli nie zwalczymy tych predyspozycji, to ciągle będziemy mieli problemy z grzechami, które popełniliśmy.
Pominęliśmy jeszcze drugie czytanie z pierwszego listu do Koryntian, więc posłuchajmy teraz, co święty Paweł pisze do kościoła w Koryncie. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Niewielu tam mędrców według oceny ludzkiej, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców. Wybrał to, co niemocne, aby mocnych poniżyć. I to, co nie jest szlachetnie urodzone według świata i wzgardzone. I to, co nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić tak, by się żadne stworzenie nie chełpiło wobec Boga. Przez Niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością i uświęceniem i odkupieniem, aby, jak to jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi. Więc znowu tutaj akurat drugie czytanie nigdy nie jest celowo dobierane do pierwszego i trzeciego, ale akurat tutaj się tak zdarzyło, bo często się tak zdarza, że bardzo pasuje, bo o czym znowu święty Paweł mówi? Mówi o pokorze. O tym, że Bóg nas powołał, mimo że jesteśmy tacy nic nieznaczący. Pan Jezus sam, przychodząc na świat, przyszedł jako syn rzemieślnika, ubogiego rzemieślnika. Narodził się w stajence. Wychowywał się w ubogiej rodzinie całe życie, nie ujawniając się, kim jest. I Bóg też nas powołuje do tego, żebyśmy służyli w tym Królestwie Bożym, mimo że nie jesteśmy wielkimi tego świata, mimo że nie mamy rodowodów i herbów i nie mamy majątków wielkich i nie jesteśmy sławni. Po prostu wszyscy w oczach Boga jesteśmy ważni. Wszyscy, im bardziej będziemy pokorni, im bardziej uznamy, że to, co mamy, dostaliśmy w darze od Boga. Nie, to nie jest nasza zasługa, tylko to jest wszystko dar, jaki otrzymaliśmy, tym więcej będziemy mogli zrobić pozytywnych rzeczy dla Królestwa Bożego. Wszystko to bowiem się sprowadza do pokory i pychy, albo do miłości, bo miłość, pokora wynika z miłości, a pycha jest zaprzeczeniem miłości. Ludzie pyszni nie kochają nikogo, ani Boga, ani innych ludzi, ani nawet siebie, bo pycha jest jakąś karykaturą miłości. To nie jest miłość, to jest jej przekłamanie.
My powinniśmy siebie kochać, ale prawdziwa miłość do nas pokazuje właśnie, unaocznia się w pokorze. Bo pokora to jest samoocena, to jest prawdziwa samoocena. Pokora to jest prawda. Bo nie o to chodzi, żeby będąc człowiekiem pokornym, to nie robimy z siebie szmaty, nie robimy z siebie wycieraczki, nie robimy z siebie popychadła. Pokora jest samooceną w prawdzie i miłości. Pokorny człowiek to jest człowiek, który zdaje sobie w prawdzie sprawę z tego, jaki jest. Natomiast człowiek pyszny to jest człowiek, który jest zaślepiony kłamstwem, który jest zaślepiony tym, że ma o sobie wyobrażenie zupełnie nieodpowiadające wartości tego, jak Bóg go widzi. I dlatego warto stać się pokornym, bo wtedy żyjemy w prawdzie, a tą prawdą jest Bóg. Pan Jezus o sobie powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Więc tutaj wszystko się nam zaczyna jednoczyć i składać. Jeżeli postawimy Boga na pierwszym miejscu, zaczynamy żyć w prawdzie i wtedy możemy stać się ludźmi pokornymi, a z pokory wynikają wszystkie cnoty, jakie sobie tylko możemy wyobrazić. Dokładne przeciwieństwo pychy, z której wynikają wszystkie grzechy i wady, jakie sobie możemy wyobrazić. Także pomyślmy o tym, pomyślmy nad tymi czytaniami, pomyślmy nad tymi błogosławieństwami, co nam Pan Jezus tak naprawdę chce tutaj przekazać. Jacy naprawdę powinniśmy być. I mówiąc właśnie o kazaniu na górze, warto przeczytać 5, 6 i 7 rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Jest to przepiękna taka nauka Pana Jezusa, jak żyć w pigułce. Naprawdę zajmuje to niewiele czasu i warto pomedytować nad słowami Pana Jezusa, bo od tego może zależeć nasza przyszłość, od tego może zależeć, czy będziemy szczęśliwi i tu na ziemi, i czy będziemy szczęśliwi przez wieczność z Panem Bogiem w niebie.